Cześć, szósta rano, zaczął się właśnie dzień na mojej rozsadzie, w moim growboxie, więc będzie tutaj światłość do godziny dwudziestej. Cały czas będzie tutaj widno. Dlaczego nawiązuję do światła? Ponieważ pojawiły się z waszej strony takie pytania, spostrzeżenia, że macie w domu czy tam w mieszkaniu growbox, uprawiacie sobie jakieś warzywa, a one zaczynają wybiegać. No i tak od słowa do słowa doszliśmy, że chodzi tutaj o kapustne oraz o wszelkiego rodzaju różne różniste sałaty, o różne odmiany sałat. I postanowiłem właśnie nagrać ten odcinek dla większej grupy osób i podzielić się z Wami moimi spostrzeżeniami, dlaczego kapustne oraz sałaty, dlaczego one wybiegają. I właśnie pierwsze co, no to podejrzewamy, że coś jest nie tak z lampami, albo że za krótko świecimy. No ale wiecie, jeżeli my dajemy na rozsadę światła od szóstej do dwudziestej, no i dajmy na to pietruszka nam nie wybiega, a sałata nam wybiega, chociaż ta moja akurat nie jest wybiegnięta, ale dlatego do niej porównuję, no to znaczy, że coś jest nie tak. No tutaj światło nie odgrywa tego problemu. Gdyby było coś nie tak ze światłem, to mielibyśmy wszystko wybiegnięte. Problem tkwi nie w świetle, jeżeli chodzi o kapustę i o sałatę, tylko problem tkwi w temperaturze. Temperatura. I właśnie dzisiaj, w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o temperaturze. Każdy, myślę, dobrze wie, że temperatura odgrywa kluczową rolę, jeżeli chodzi o etap kiełkowania, jak i o ten drugi etap, czyli fazę wzrostu przed pikowaniem. No i tak, jeżeli chodzi o, tutaj pokazuję na moje sałaty, tam mamy kapusty jeszcze z oporami. Jeżeli chodzi o sałaty i o kapusty, no to jak wejdziecie sobie na różne poradniki internetowe, na różne strony, czy nawet na filmy na YouTubie, jak wejdziecie, no to ta rozpiętość tej, tego zakresu temperatury na etapie kiełkowania, to jak ja zebrałem informację, to to jest od plus trzynastu stopni do plus trzydziestu. Wow, strasznie duża rozpiętość. No i pytanie, no czego tutaj się złapać? Ja powiem Wam, jak ja to robię. Na etapie kiełkowania optymalna temperatura według mnie to jest taka w przedziale osiemnaście dwadzieścia pięć stopni. I ten przedział temperaturowy, on mi się sprawdza nie tylko przy sałacie, przy kapuście, ale też przy innych warzywach. Pomidor, papryka, pory, selery, dajmy na to jeszcze arbuzy. To jest taki naprawdę bezpieczny przedział temperaturowy, gdzie on sprawdza się do większości warzyw. Problem jednak z sałatami Czy z kapustami. On się... Ciemno, tam widno, tu ciemno. Problem z sałatami pojawia się natomiast w fazie wzrostu. Coś nam wykiełkuje i zamiast właśnie ta sadzonka, ta siewka nie wygląda w ten sposób, tylko wiecie, puści taką łodyżkę i dopiero na końcu tej łodyżki są liście. No i właśnie to wygląda tak, jakby było wybiegnięte. Odstawiam ten mój eksponat. Jak widzicie, u mnie to wszystko wygląda dobrze i teraz właśnie poruszymy kwestię em, temperatury, jeżeli chodzi o fazę wzrostu. Optymalna temperatura na rozsadzie, jeżeli chodzi o sałaty i warzywa kapustne, w ciągu dnia jest to tak, według mnie oczywiście, i to mi się sprawdza, od plus piętnastu do plus dwudziestu. Natomiast w nocy ta temperatura może być niższa i tutaj nawet może być od plus dwunastu do czternastu stopni. Także dajmy temu podłożu czas, tych parę godzin nocnych, żeby to podłoże ostygło, nieco przystopowało i dopiero podwyższamy temperaturę w ciągu następnego dnia. I teraz tak, jak sobie z tym możemy poradzić? No myślę, że w kwestii kiełkowania, no to tutaj problemu nie będzie, ponieważ no teraz jeszcze wczesną wiosną nadal ogrzewamy nasze domy i mieszkania, więc no będzie ta temperatura pokojowa, powiedzmy od, tak jak ja mówię, między osiemnaście a dwadzieścia pięć stopni, no to tutaj problemu myślę, że nie będzie. Natomiast w fazie wzrostu zwróć uwagę, jakie masz lampy i czy generują one dużo ciepła, ponieważ może być tak, że będziesz miał zakręcone w pokoju, gdzie trzymasz tego growboxa, grzejniki. On jest zamykany tutaj z przodu jeszcze folią, tą, która odbija promienie świetlne. No i tam w środku robi się gorąco, więc sprawdź, jaka panuje temperatura, bo może być po prostu tak, że ta temperatura jest za wysoka i to właśnie powoduje, że twoja sałata czy też twoje kapusty zaczynają wybiegać. To może być ten problem. Jak sobie z tym poradzić? No na przykład montaż wentylatorów, ewentualnie wymiana lamp na LEDowe, które tak bardzo się nie grzeją. No jakoś mo- można sobie z tym na pewno poradzić. Też ewentualnie możesz tutaj zdemontować, jeżeli masz taką możliwość, no to ten przedni panel można zdemontować i część tego ciepła z growboxa będzie uciekać, więc na pewno trzeba sprawdzić, jaka jest temperatura. No i właśnie, jesteśmy przy wybiegniętych sadzonkach. To jest oznaka, że temperatura jest zbyt wysoka. O, jeszcze słuchajcie, taki temat jest, tak jak nawet u mnie.
Growbox ma dwa poziomy, tam na dole mamy pomidory. I tutaj pod tym blatem są zamontowane lampy. Moje na szczęście bardzo nie grzeją, ale gdyby było tak, że tam miałbym przykręcone lampy, które generują dużo ciepła, no to przez tą płytę ze sklejki to ciepło od dołu atakowałoby tutaj wszystkie te rośliny, natomiast od góry jeszcze wraz ze światłem one dostawałyby dodatkową porcję ciepła. No to już w ogóle nie dziwne, że one potem wybiegają. I tak, odnośnie wysokiej temperatury, no to sałata i kapusta może zacząć wybiegać, ale nie tylko, ponieważ mogą się nie tworzyć główki. Taki problem może się pojawić. Jeżeli na przykład uprawiasz warzywa już na gotowo w growboxie i widzisz, że twoje sałaty nie zawiązują tych główek, no to jest znak, że jest im po prostu za gorąco. Może być też taka jeszcze sytuacja, że na przykład sałata ona wybije ci, ładnie się zaczyna rozwijać i nagle wybije ci pęd kwiatowy. No to jest kolejny dowód na to, że ona ci sygnalizuje: ej, słuchaj, mi tutaj jest za gorąco, ja muszę się przygotować już do fazy wydania nasion, muszę przedłużyć życie następnemu pokoleniu i dlatego ja już chcę wydawać nasiona i nie będę zawiązywać liści, więc <laughs> nie masz co marzyć o zjedzeniu moich jędrnych liści sałaty, tylko ja lecę w kwiat i w nasiona. No i co jeszcze? Liście mogą być gorzkie i mogą się również zrobić twarde. Tak to wygląda. Natomiast oznaki, że temperatura jest zbyt niska, to raczej w growboxie, w warunkach domowych, no raczej to się nie zdarzy, ale też, też myślę, że warto to w tym materiale poruszyć, jeżeli właśnie omawiamy sobie kwestię temperatury. Niska temperatura i jej oznaki to będą tak. Liście zrobią się twarde, będą mało soczyste, główka będzie, ale ona będzie taka słabo rozwinięta, tak będzie się zwężać ku górze. I mogą również pojawić się przebarwienia na liściach. I to, moi drodzy, byłoby na tyle w kwestii growboxa, w kwestii temperatury. Myślę, że jeżeli zapanujecie nad tą górną granicą temperatury, żeby tutaj nie było właśnie zbyt gorąco, no to też powinny zniknąć wasze problemy, jeżeli chodzi o wybieganie sałaty, czy to wszelkiego rodzaju kapust. Kapust czerwonej, kamiennej głowy, obojętnie jakiej. To zawsze będzie dotyczyło ten problem sałat i kapustnych. Z mojej strony jest to tyle. Mam nadzieję, że materiał będzie pomocny. Trzymajcie się i do następnych filmów. Cześć.